Cześć, witamy Was serdecznie w trzecim odcinku Cannes Backstage Studio. Już wróciłyśmy z Cannes. Wiele gwiazd widziałyśmy na żywo. Również ja teraz już mam makijaż jednej z gwiazd, o których będziemy mówić zaraz. I kto z Was nie widział, to cały czas na moim Insta Stories są u góry wyróżnione relacje z trzech naszych dni pobytu, a było fantastycznie.
Miałyśmy też okazję uczestniczyć w fenomenalnych warsztatach z globalną makijażystką L'Oreal, Val Garland, o czym wspominałam Wam w poprzednim odcinku, a za chwilę, y, robiąc makijaż na Magdzie, zdradzę Wam kilka trików, które poznałyśmy w trakcie tych warsztatów.
Także już koniec tych wstępów, przechodzimy do czerwonego dywanu. Czerwony dywan dzisiaj zaczynamy złotą rybką, tutaj się z Agą <laughs> śmiejemy, bo mamy aktorkę bollywoodzką, czyli Aishwaryę Rai w złotej sukience, która właśnie przypomina fakturą rybie łuski. Jest to kreacja bardzo podkreślająca sylwetkę, bardzo błyszcząca się, bardzo też w takim indyjskim i właśnie bollywoodzkim klimacie.
Ja kiedyś byłam, słuchajcie, cztery miesiące w Indiach i to jest zdecydowanie bollywoodzki klimat, zarówno jeśli chodzi o stylizację, ciągnący się długi tren, yy, i również bogaty, wyrazisty makijaż.
Tak, ta sukienka jest o tyle ciekawa, że mm, przez ten kolor złoty odbijający, ona z każdej strony wygląda inaczej i na każdym zdjęciu te kolory są troszkę inne, ale oczywiście utrzymane w złocie.
Trochę holograficznie, tak.
Tak, one są takie holograficzne i co mi się w formie tej sukienki podoba, co jest interesujące, to jest to, że mamy równowagę pomiędzy ramieniem a pomiędzy trenem, taką równowagę na skos, co bardzo fajnie buduje proporcje takiej eleganckiej e, sukienki. Druga kreacja to będzie fantastyczna amerykańska aktorka, czyli Asia Naomi King i sukienka absolutnie jak z Kopciuszka, jak, tak, jak z bajki o Kopciuszku.
Kopciuszek.
Mamy łososiowy kolor, dużo fruwających materiałów, ale tu mamy podobny zabieg jak ostatnio miała Elle Fanning, czyli jest duża sukienka, dużo jest materiału, ale całość prezentuje się bardzo lekko.
Tak. Lekko. To jest w ogóle kolor bardzo modny w tym sezonie, bo jest to taki kolor trochę łososiowy, trochę koralowy. Kolor sezonu wiosna-lato, zarówno w makijażu, jak i generalnie w designie czy w modzie.
Trzecia kreacja to jest Elsa Hosk, którą widziałyśmy kilkukrotnie na żywo.
Na korytarzu hotelu.
Mieszkała tak, w tym samym hotelu co my.
<laughs>
Widziałyśmy ją właśnie gotową na czerwony dywan. I to jest aniołek Victoria's Secret. Ona też zaczynała swoją karierę jako koszykarka, co ciekawe, a na żywo prezentuje się absolutnie nieziemsko. Jakby była nierealna.
No, ona idzie i generalnie wszyscy odwracają za nią głowę.
Tak.
Wygląda jak lalka, jak taka woskowa figura. No jest przepiękna.
Tak, tak, jest bardzo wysoka, ma prawie dwa metry. Ja się śmiałam, że ona ma nogi naprawdę <laughs> do mojej wysokości szyi. Wyglądała absolutnie zjawiskowo, a Tutaj na czerwonym dywanie prezentowała się w długiej, zwiewnej sukni pastelowej, która jeszcze jej sylwetkę wydłużała, więc możemy sobie wyobrazić, że już w ogóle miała taką bardzo tutaj posągową posturę.
Pastelowej takiej. Mhm.
A co mi się w tej stylizacji bardzo podoba, to jej uczesanie, czyli ten delikatny warkocz.
Warkocz jako opaska.
Tak.
E, zamiast jakiejś opaski typu opaski, po prostu zrobi-, zrobiony miała przepiękny, delikatny warkocz.
I też to pokazuje tendencję czerwono-dywanową, że mamy w tym roku, tak, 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 dużo takich delikatnych, kobiecych, tak, fryzur, upięć, różnych takich kobiecych zaplotów.
To już jest trzeci warkocz, który w ogóle omawiamy, tak. Mhm. Fryzur.
I kolejna stylizacja, chociaż to będą trzy stylizacje, to oczywiście jest nasza polska Ania Rubik, nie mogłyśmy o niej nie powiedzieć dzisiaj, która trzy ostatnie wieczory pod rząd pokazała się w trzech czarnych kreacjach od Yves Saint Laurent.
Mhm.
I pierwsza kreacja to była jej kreacja na premierę filmu Almodovara, na którym my też byłyśmy, bo to była też nasza, tak, ten sam dzień, to było nasze wyjście.
Tak. Ten sam dzień, tak, tak.
I Ania tutaj miała na sobie garnitur, czyli klasykę, ale bez żadnej bluzki pod spodem. Na pewno wszystkie widziałyście tę stylówkę, jestem o tym przekonana i ona mi się bardzo podobała, bo tutaj mamy dużo odsłoniętego ciała, ale ugryzione jest to w bardzo smaczny sposób, taki artystyczny, awangardowy.
Modowy.
E, tak, bo w tym roku na czerwonym dywanie w Cannes było dużo odkrytego ciała i nie zawsze wyglądało to smacznie. A tutaj mamy coś, co jest jednocześnie mocno, ym, mocno odkryte, a z drugiej strony bardzo wyważone, bardzo smaczne i bardzo klasyczne, no plus moje ukochane oczywiście czerwone usta.
Bardzo ze smakiem.
E, druga kreacja, tak, to, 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 to jest, to jest bardziej rockowy klimat.
To moja ulubiona. <laughs> Tak. E, sukienka bardzo krótka, żakietowa z takim osiemdziesiątowym trochę tutaj ramionkiem, e, cekinowa, pięknie błyszcząca i taki bardzo charakterystyczny makijaż dla Ani Rubik, czyli podkreślona wodna linia oka na czarno i podkreślona linia rzęs u góry i u dołu, lekko wyciągnięta, e, na boku, żeby był trochę taki koci kształt. E, to jest taki makijaż, który ona praktycznie, e, zawsze, zawsze na sobie nosi.
I to jest też fajne, bo to pokazuje, że na różne specjalne okazje nie trzeba się jakoś super zmalowywać, tylko można nosić taki makijaż, który lubimy na co dzień.
Tak. Jaki się lubi, w którym się dobrze wygląda, w którym się dobrze czuje po prostu.
Tak, tak. Tak. Mi się też podobają tutaj te rajstopy, bo tutaj mamy do tego rajstopy w kwadratowy wzorek, co też jest nieoczywistym połączeniem, a dzięki temu, że te rajstopy są ciemne, to one też równoważą trochę górę sylwetki, bo tutaj na przykład gołe nogi mogłyby sprawić, że ta góra sylwetki byłaby za ciężka w stosunku do dołu, a tutaj mamy fajną, modową równowagę.
Mhm.
A trzecia stylizacja Ani to jest kreacja niedzielna, czyli długa maxi sukienka z ciekawym, bo lekko przesuniętym na jedną stronę dekoltem. I tak, asymetrycznie, dokładnie.
Asymetrycznie.
To też pokazuje, że w sukienkach wieczorowych nie zawsze musimy mieć ten dekolt taki idealnie pionowy. Jeżeli chcemy zwrócić uwagę ku górze sylwetki, żeby coś się ciekawego zadziało, a było czymś innym, no to właśnie ten dekolt może być, widzicie, trochę przesunięty.
To jest też świetny dekolt dla kobiet z mniejszym biustem.
Makijaż to bardzo podobny do tego, który miała dzień wcześniej, również takie bardzo podkreślone, mocne oko.
Ale ogólnie ta stylizacja w porównaniu do dwóch poprzednich jest bardzo klasyczna, hollywoodzka, taka typowo czerwono-dywanowo.
Tak. Ale też przepiękna, przepiękna.
Tak, no oczywiście, oczywiście, że tak. No i teraz przechodzimy do gwiazdy.
Last but not least.
Tak.
<laughs> Caroline Receveur, francuska aktorka.
Um, It Girl, tak.
Tak.
I prezenterka telewizyjna, i makijaż Caroline. Właśnie.
Prezentuje się na Magdzie.
Tak. I zaraz ym, Aga pokaże, jak go wykonać, ale co jest ciekawe, to Caroline miała na sobie przepiękną sukienkę od domu mody włoskiego Bulgari i jak widzicie, ta sukienka jest bardzo połyskująca, dlatego że dom mody Bulgari notabene powstał pod koniec dziewiętnastego wieku, bo to był tysiąc osiemset osiemdziesiąty któryś rok.
Mm.
I to jest dom mody znany właśnie z biżuterii i z zegarków, dlatego ta kreacja jest taka błyszcząca i bardzo biżuteryjna, tak, bardzo glamour.
Biżuteryjna. Mhm.
No i Caroline oczywiście prezentuje się absolutnie fantastycznie. My też ją widziałyśmy kilka razy na żywo.
Na żywo. Mhm. Przepiękna kobieta i naprawdę każda stylizacja, w której stylizacji by nie wyszła, czy przed hotel, czy na czerwony dywan, wyglądała po prostu fenomenalnie.
I też tak dziewczęco i bardzo lekko.
Tak. Tak.
No i co, Aga, pokażesz?
Przyszedł czas na makijaż. Ja pokażę, jak wykonać makijaż, który nosiła, który miała tutaj na sobie właśnie Caroline. Teraz ma na sobie Magda wersję dopasowaną do Magdy yy, urody. Także zapraszamy na tutorial makijażowy. Teraz dłużej będę gadać ja. <laughs> I tak jak wspomniałyśmy, wykonam teraz na Magdzie makijaż, który miała na sobie na czerwonym dywanie Caroline. Już wcześniej przygotowałam skórę i do tego makijażu twarzy użyłam całej serii True Matchowej. Podkład dwa N, podkład Magdy, który używa od kilku miesięcy, korektor również dwa N i puder w tym samym odcieniu. To wszystko jest dwa N, vanilla, taki w miarę neutralny kolor. I zaczynam od makijażu oczu. Bazą tego makijażu jest brązowa kredka roztarta w linii rzęs i delikatnie wyblendowana na powiece. Robimy taką bazę pod lekkie smoky eyes. Ja wybrałam kredkę z serii Le Smoky w kolorze brązowym i ja nakładam tą kredkę, słuchajcie, nieregularnie. To jest bardzo miękka kredka, którą się łatwo będzie blendowało. Nieregularnie przy linii rzęs, leciutko wychodzę na powiekę i możecie ją zblendować tą gąbeczką, którą macie w zestawie w kredce, albo pędzelkiem. Ja to zrobię pędzelkiem i delikatnie wyciągacie sobie tą y, kredkę, jak blendujecie, ku zewnętrznej części, części twarzy, tak żeby to oko było lekko wyciągnięte i bardziej, bardziej takie kocie w kształcie. Pokaż się, Madzia. Mhm, możesz się pokazać tu bez tuzy i zaraz robimy drugie oko.
I jeszcze to, co ja lubię robić, to nakładam sobie odrobinę tej kredki na rękę. Wargalland, ona też coś takiego robi. <laughs> Podejrzałyśmy co nieco. Na pędzelek i tym pędzelkiem zamknij oczka. Jeszcze delikatnie tą kredkę nakładam tutaj na powiekę. Dzisiaj będzie wyrazistszy makijaż niż zrobiłyśmy w ostatnim odcinku. I słuchajcie, robimy to samo na dole oka, w dolnej linii rzęs. I ja robię to tylko tutaj w zewnętrznym kąciku, nie dociągam kredki do, do wewnętrznego kącika, żeby tego oka nie zamykać, tylko właśnie otworzyć. I teraz słuchajcie, biorę troszeczkę mniejszy pędzelek do wyblendowania tutaj tej okolicy zewnętrznego kącika oka na dole. I tutaj tak samo blendujemy. Możemy sobie lekko wyciągnąć. Ja sobie czasami jeszcze palcem pomagam. I teraz przechodzimy do rozświetlenia wewnętrznego kącika oka, łuku brwiowego. Delikatnie tutaj jeszcze rozświetlam powiekę i drugie oko. Do makijażu oka wybrałam odcień e, cienia, e, bardzo podobny do tego, który miała Caroline na czerwonym dywanie. E, ja wybrałam paletę Cherry My Cheri i tutaj te dwa kolory. Takie brązo, bordo, miedziany odcień. I ja nakładam odrobinę na puchaty pędzelek, taki do blendowania. Tym dużym pędzelkiem po całej powiece blenduję ten kolor. Dochodzę sobie z, z tym kolorem do załamania powieki i już dalej staram się nie wychodzić, więc ten makijaż oka, otwórz oczko, kończy nam się tutaj właśnie w załamaniu. Na drugiej robimy to samo i dużym pędzelkiem już czystym blenduję sobie granice tego cienia. I to samo, co zrobiłam na górnej powiece, robię na dolnej powiece. I powtarzam sobie kolory, które wybrałam. Wybrałam sobie w ogóle też ten sam pędzelek, którym nakładałam kredkę. Nabieram, miksuję te dwa odcienie. I tutaj w zewnętrznym kąciku nakładam odrobinę tego cienia. I z drugiej strony robię to samo. I ostatni element makijażu oka, tusz do rzęs. Ja dzisiaj się zdecydowałam, że użyję przed tuszem do rzęs jeszcze takiego primera, który sprawi, że te rzęsy będą bardziej wyraziste i, i takie jeszcze bardziej pod, podkręcone i pogrubione.
Okej.
Caroline miała też na tym czerwonym dywanie bardzo mocną górną rzęsę, więc chciałabym jakby jak najbardziej zbliżyć się do oryginału tego makijażu. No i stwierdziłam, że użyję sobie tego primera. Zobaczycie, że on jest w kolorze białym, więc <laughs> można się przestraszyć.
Ciekawe, ciekawe.
I nakładamy go tak samo jak maskarę, czekamy aż zaschnie i potem jak już ten primer zaschnie na rzęsach, zastygnie, nakładamy dopiero maskarę. Ja się tym razem zdecydowałam na maskarę z kolekcji właśnie inspirowanej festiwalem w Cannes, Volume Million Lashes, która jest osobiście moją, jedną z moich ulubionych w ogóle maskar ever. I teraz Madzia, ja Cię poproszę, żebyś się patrzyła do dołu.
Dobrze.
Mhm.
I ten primer nakładamy na całe rzęsy, tak żeby obkleił je z każdej strony, z góry, z dołu, do dołu i tam, oczka.
Mhm.
I teraz czekamy, aż to wyschnie i dopiero nakładamy tusz do rzęs, więc teraz chwileczkę tutaj wachlujemy, czekamy i, i czekamy i dopiero za chwilę tusz do rzęs. Sprawdzam, czy primer wysechł. Tak, możemy nakładać tusz do rzęs. Tuszujemy rzęsy, górę i dół. To, czego nam brakuje, to jeszcze rozświetlacz na łuku brwiowym, żeby tutaj się bardziej błyszczało. I ja znowu wybieram ten najjaśniejszy z paletki rozświetlaczy. Małym pędzelkiem rozświetlam pięknie łuk brwiowy, tak żeby błyszczał tak jak u Caroline. O, lepiej. I teraz robimy, słuchajcie, to samo na drugim oku. Zobaczcie, jak pięknie błyszczy. Dobra.
A propos błysku, bardzo fajną rzecz powiedziała na warsztatach Val Garland, że na czerwonym dywanie fajnie jest błyszczeć, a nie się świecić makijażowo.
Tak.
Tak.
Zapamiętałyśmy, tak, i stwierdziliśmy, że musimy się z Wami tym podzielić, bo super brzmi, tak, tak. Ostatnio do makijażu brwi używałyśmy pomady, dzisiaj użyję kredki. Jest to kredka w odcieniu dopasowanym do brwi Magdy ze szczoteczką. Ja sobie zaczynam makijaż od wyczesania brwi. Wyczesuję leciutko ku górze. I teraz widzę, gdzie one y, potrzebują jeszcze uzupełnienia i uzupełniam tym takim końcem bardzo, bardzo cieniutkim. Y, I dosłownie dorysowuję sobie w tych miejscach kilka takich brakujących włosków.
Uzupełniasz moje prześwity.
Tak, uzupełniam prześwity. I jeszcze raz szczotkuję te brwi, tak żeby ten, y, ta kredka i ten kolor bardzo ładnie nam się tutaj jeszcze ze skórą stopił. I możecie zobaczyć przed i po, jaki jest fajny efekt. I mogłabym powiedzieć, że był to ostatni etap makijażu brwi, ale ja użyję jeszcze jednego produktu i jest to y, taka przezroczysta, transparentna maskara utrwalająca.
A ja się śmieję, bo to jest mój ulubiony produkt do brwi od kilku lat.
Tak?
Co Radzka kosmetycznie go pokazuje, tak.
Czyli cały czas.
Bo on ujarzmia moje krzaczaste brwi.
Y, tak, no to teraz przyszedł czas na ujarzmienie krzaczastych brwi Magdaleny. Delikatnie wyczesujemy. One się też tutaj pięknie ułożą i utrwalą, także w ciągu dnia
Tak, one pozostają w tym kształcie właśnie, o to chodzi.
w tym samym miejscu, gdzie, gdzie je wyczeszemy. Przyszedł czas na bronzer. Caroline miała w swoim makijażu dosyć mocno podkreślony policzek i my postaramy się dzisiaj też tutaj lekko wykonturować buzię. Nakładamy odrobinę bronzera na taki właśnie puchaty pędzelek. I fajnie jest nakładać od zewnętrznej strony twarzy.
Zahaczając również o skroń, bo chcemy, żeby ta twarz była cała opalona i wykonturowana. Tu jest pierwsza warstwa, jeszcze ze dwa, trzy razy to powtórzę, żeby to był taki efekt naprawdę widoczny. Dobra, i druga strona. Bronzer mamy już nałożony i tak jak widzicie na zdjęciu, Caroline ma bardzo mocno rozświetloną kość policzkową, szczyty kości policzkowych. Ja sobie zmiksuję, wiecie co, dwa odcienie, żeby ten nie był za jasny na skórze. Nakładacie ten rozświetlacz w tym miejscu. Błyszczy się bardzo ładnie. Teraz z drugiej strony. Przyszedł czas na usta. Caroline w swoim makijażu ma y, kolor bardziej nude, taki wchodzący w beż. Ja wybrałam dla Magdaleny y, odrobinę y, różowe odcienie.
Śmieję się, bo to wybrałaś mój ulubiony duet.
Tak, znowu <laughs> czytamy sobie w myślach.
Znowu.
Jeśli chodzi o konturówkę, jest to konturówka w takim delikatnym pudrowym różowym odcieniu. Pomadka również i pomadka ma wykończenie matowe, ponieważ Caroline również ma wykończenie matowe tych swoich ust.
I gdybyście pytały, to pamiętajcie, wszystkie nazwy kosmetyków i numerki będą w opisie pod filmem.
Tak, to jest sto trzy. <laughs> Zaczynamy od konturówki, delikatnie obrysowujemy usta i tą samą konturówką ja też delikatnie tworzę taką bazę pod, pod pomadkę, żeby ta pomadka potem się trzymała jeszcze dłużej. I nakładamy pomadkę prosto z tubki. I w związku z tym, że ja bym chciała, żeby te usta były trochę bardziej naturalne, delikatnie sobie odbijemy je na chusteczce.
Mhm.
Mhm. I gotowe. Odtworzyłyśmy makijaż Caroline Receveur z czerwonego dywanu z festiwalu w Cannes. I błyszczysz się jak Caroline, tak?
Błyszczę się?
<laughs> Ja tutaj jeszcze jako makijażystka dostosowałam tę wersję czerwono-dywanową do urody Magdy, tak żeby Magda w tym wyglądała najpiękniej.
No wiadomo, bo to są inspiracje, dostosowujemy to pod swoje kolorki, prawda?
Tak, to tak, tak, tak. Dlatego na przykład zmieniłyśmy właśnie odcień ust. Mam nadzieję, że się Wam podoba.
To wszystko. Mamy nadzieję, że nasz trzeci odcinek Wam się podobał. Koniecznie komentujcie, które gwiazdy zwróciły Waszą uwagę podczas ostatnich dni festiwalu.
Co Wam się podobało?
Tak, jakie makijaże, jakie stylówki. My jesteśmy tego bardzo ciekawe i widzimy się w kolejnym odcinku Cannes Backstage Studio już lada dzień tutaj. Pa, pa!
Pa!